Hejka, moi drodzy, z tej strony Krystian. Dzisiaj wam opowiem historię, <clears throat> czyli pięciu, pięciu dziecia, pięć dzieciaków, które zostały wyrzucone z, ze szkoły.
Zdecydowanie sprzeciwiamy się używaniu epidemii jako pretekstu do wprowadzenia kolejnego nowego, wyjątkowo dotkliwego obciążenia mediów. Obciążenia trwałego, które przetrwa epidemię COVID dziewiętnaście.
<clears throat> No, to więc historia pierwsza.
To fragment listu skierowanego przez największe polskie ograniczenie działalności przez stacje radiowe, gazety, tygodniki czy portale internetowe, zwłaszcza lokalne.
No. Na stole <clears throat> powiedzmy sobie to. Dzieciak o nazwie Steve
Dlatego wraz z największymi polskimi mediami protestuje solidarnie Radio Bielsko.
został wyrzucony.
Dziś liczymy na wasze zrozumienie i wsparcie.
Był po prostu zdenerwowany na to, że, że nie, że trafiał tylko punkty mocy do innych postaci, bo dlatego, że brakowało mu jednej postaci, legendarnej.
Mini Countryman.
Le, tak, chodzi mi o to.
Kompaktowy S U V z niezłą mocą, a w mieście wszędzie się zmieści.
Leona. I gdy wyszedł update, on dos- po, <clears throat> to po jednym megaboxie dostał Leona, ale się bardziej, bardziej wkurzył, że, <clears throat> że została dodana postać chromatyczna, Jail.
Mini Countryman. Wszystko ci pasuje, a najbardziej cena. Mini Countryman Cooper już za dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych miesięcznie bez opłaty wodnej. Automatyczna skrzynia biegów. Nawigacja oraz czujniki cofania w cenie.
<clears throat> On nie miał kasy, by kupić gem, gemów, by kupować później megabox,
Zaprasza Mini Sikora. Bielsko-Biała, ulica Warszawska pięćdziesiąt sześć. Odpadów wytwarzanych w aglomeracji beskidzkiej Każdy z nas prawie codziennie segreguje i wynosi śmieci.
megaboxy. To więc w szkole
Niestety nie wszystkie odpady nadają się do recyklingu i ponownego użycia.
na <clears throat> jego,
Mają mieszkańcy.
jego nastoletnia <clears throat> koleżanka, ona, ona
Miejsce dla śmieci ciągle się kurczy. Odpady na składowisku zanieczyszczają środowisko. Dlatego Bielsko-Biała dąży do stworzenia systemu gospodarki odpadami.
miała ćwiczenia gramatyki, więc nie, więc nie miał wyboru i wyłączył kamery, był ubrany na czarno i wyłączył kamery. Później ukradł pieniądze i na, motor, i na monitoringu tylko się nagrała czarna postać, została tylko nagrana czarna postać i, i ona jak, jak psuje kamery kluczem, czyli po prostu, jak to łatwo mówiąc, od, odczepiając ich je od ścian i nie wyrzucając za okno. Bo ona była, <clears throat> no bo miała lekcję gramatyki na samym górze, to więc ukradł jej, miał lekcję niemieckiego i, i <clears throat> przypad, <clears throat> przypadkowo zamiast długopisu to wyciągnął szmal, czyli tak zwane pien, pieniądze i nauczyciel to zobaczył i się <clears throat> zdziwił i powiedział, skąd ma te pieniądze. On powiedział, że <clears throat> ciężko pracował, tylko że jedno, on zapomniał, że dzieci nie idą do pracy. A, a wiem, szkoła to praca, ale bez, bezpłatna.
Oni sami ci płacą. Oni, my, wy musicie sami im płacić. Hmm. To więc zgłosił dyrektorce, która zobaczyła na monitoringu wszystkie kamery i nagranie było, było czarnej postaci, która zniszczyła kamery. On powiedział, on skłamał jej, że, <clears throat> że on, że on był ale na lekcji angielskiego, ale on skłamał, że chciał si- siku. Tylko że, że Emilia, czyli jego nastoletnia koleżanka, była taka sprytna i sobie założyła system nagrywania, który, czyli telef-, czyli ka- dodatkowej kamerki malutkiej, która była na niebiesko pomalowana. I więc zobaczyła, jak nastolatek ściąga. No i, no i powiedziała ona dyrektorce, no i ona przestała być przyjaciółką naszego bohatera. Dzięki. To więc bierzcie popcorn na drugą. Oho, druga jest fajna, tylko że gdy próbowa-, gdy próbowałem, bo to jest właśnie o, o mojej koleżance. Żart to, to było od jednej dziewczynki. Mike, na, nastoletni Michael Emilowski, no po prostu on, no wiecie, miał, <clears throat> nastoletni chłopiec miał lekcję biologii, tylko że on zamiast się uczyć, uczyć na biologię, grał w Brawl Stars. Otwierał megaboxy, wtrafił, miał wszystkie skiny i postacie. To więc pan, ale on był posłusznym uczniem, to więc to więc pan, nauczycielka zapytała go, ale on nic nie wiedział, bo on całymi dniami się lenił w łóżku i udawał, i gdy ktoś do niego przychodził do jego pokoju zobaczyć, czy się na pewno uczy, chował telefon <clears throat> zawsze pod łóżkiem i, i miał wyciągnięty do biol- zeszyt i książkę do biologii. <clears throat> Mama i mama uciekała, to więc on po cichu wyciszył telefon i grał na, na telefonie. Później <clears throat> <clears throat> Sorki. Później i później się okazało, że hmm, że pani dyrektor ustawiła w jej kam- w jego domu kamerę przemysłową, by zobaczyć, jak on się pilnie, pięknie uczy, ale teraz to było naprawdę coś gorzkiego. Hmm. Dwa in... trzy inne pytania w ciągu dalszym.